Student, zwierzę stadne z gatunku ssaków. W okresie nazywanym przez biologów sesją, osobniki tego gatunku zmieniają całkowicie swój tryb życia. Zaczynają dobrze się odżywiać, wzmaga się ich aktywność intelektualna, przestają również prowadzić nocny tryb życia, co u niektórych osobników skutkować może szokiem. Niestety niektórzy z nich z góry skazani są na przegraną w starciu z drapieżnikami zbierającymi w czasie sesji żniwo. Drapieżnik ten, również z gatunku ssaków, to profesor. Jego okres żerowania zbiega się z czasem sesji.